Na górnicze święto uruchomiona została nowa polska kopalnia Gigant w Rokitnicy. Pierwszy wózek węgla nadjeżdża na wywrotnicę, melduje kierownik robót montażowych Kazimierz Chmurski. Mają powód do dumy najofiarniejsi budowniczowie Giganta. Oddali Polsce jedną z największych i najbardziej nowoczesnych kopalni węgla. Równocześnie ruszyła druga wielka kopalnia Kościuszko Nowa. Uroczyście oddał ją do eksploatacji minister Nieszporek. Znów urośliśmy o dwie kopalnie węgla. A przez dwadzieścia lat kapitalistycznej gospodarki nie ruszył ani jeden nowy szyb, nie jeden zatopiono. Przodujący budowniczowie i górnicy otrzymali wysokie odznaczenia państwowe i nie lada niespodziankę. Przydzielono do rozsprzedaży sto samochodów I F A, czterysta motocykli czeskich Jawa i osiemset motocykli polskich S H L. Amatorów jest na Śląsku bardzo wielu. W dniu Barbórki dostaną je najlepsi, najbardziej zasłużeni. Zapracowali na nie rzetelnie. Wieczór czwartego grudnia. Przed dom górnika w Sosnowcu podjeżdżają z fasonem nowi właściciele pięknych ifek. Na tradycyjną zabawę przyjeżdżają górnicy z rodzinami. Przyjechali do górników na Barbórkę towarzysz Aleksander Zawadzki, były górnik, dziś przewodniczący Rady Państwa, towarzysz Jóźwiak i minister Nieszporek. Przywieźli podziękowanie państwa i rządu dla górniczej braci. Serdeczne barbórkowe życzenia od całej Polski dla tych, którzy nie szczędzą sił i trudu, by pomnażać siły naszej ojczyzny, już dziś światowej potęgi w węglu.
Dziewięćdziesiąt lat temu, gdy w powstaniu styczniowym naród polski powstał do walki przeciwko carskiej przemocy, wśród oddziałów Langiewicza koło Olkusza walczył o wolność Polski rosyjski oficer rewolucjonista Andrzej Potiebnia. Walczył i zginął od carskich kul. Pisał o nim Hercen. Potiebnia chciał krwią swoją uświęcić przymierze między Polakami i Rosjanami. Wspominał jego śmierć generał Jeziorański. Bylem przy jego zgonie. Umierał spokojnie. Ostatnie jego słowa były: niech Bóg was wspiera w walce przeciw tyranom. W dziewięćdziesiątą rocznicę jego bohaterskiej śmierci prochy Potiebni i sześćdziesięciu pięciu poległych powstańców polskich przeniesione zostały do specjalnego grobowca w Pieskowej Skale. Lud polski uczcił bohatera, który walczył i zginął za jego wolność. Za naszą wolność i waszą. Artysta grafik Marian Polak pracuje w swoim mieszkaniu nad projektem nowego znaczka pocztowego. Wnuczek Tadzio robi dla dziadka luźne studia, bardzo indywidualne w stylu. Portret Mikołaja Reja jest gotów, ale to dopiero pierwszy etap roboty. Z rysunku sporządzić trzeba sztych i matrycę. Pracuje nad nią Bogusław Brandt, grafik Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych. Ta żmudna, wymagająca wielkiej precyzji praca trwa nieraz wiele tygodni. Majster Lopatka obsługuje specjalną maszynę drukującą w ciągu minuty kilka tysięcy znaczków. Znaczki z podobizną Mikołaja Reja wchodzą w skład specjalnej serii wydanej przez Pocztę Polską z okazji Roku Odrodzenia. W skład tej serii wchodzą między innymi także znaczek z portretem Jana Kochanowskiego i znaczek ku czci Mikołaja Kopernika. Kolekcja naszej filatelistyki powiększyła się o nowe, piękne pozycje ku radości starych i młodych filatelistów.
Popularny Torstal, sztuczne lodowisko w Stalinogrodzie, rozpoczęło sezon. Rano na lodowisku króluje dzieciarnia. Może wśród nich są przyszłe gwiazdy polskiego łyżwiarstwa. No cóż, gwiazdy też czasem upadają. W godzinach południowych rozpoczynają treningi śląscy łyżwiarze figurowi. Teraz trzeba uporządkować spracowaną i nieco spoconą taflę. Na lód wejdą zaraz drużyny hokejowe. Drużyny zrzeszeniowe, a często i członkowie kadry narodowej odbywają na Torstalu systematyczne treningi. Nie robią tego z największą gracją, ale spróbowalibyście sami w takim stroju. A o zmroku Torstal obejmują we władanie mieszkańcy Stalinogrodu i okolicznych miast. Starzy, młodzi i najmłodsi. Przy niejednej stygnącej kolacji czeka dziś gniewna żona czy mamusia. A trzeba było przyjść razem na Torstal. Triest, wielki port na Adriatyku, stał się ostatnio przedmiotem nowych machinacji mocarstw imperialistycznych. Wbrew traktatom pokojowym Stany Zjednoczone i Anglia okupują wolny obszar Triestu. Pragną go przekształcić w bazę wojenną, wykorzystują Triest dla rozgrywek między Włochami a Jugosławią. Gdy ludność Triestu zorganizowała manifestacje protestacyjne, okupanci wystąpili z niezwykłą brutalnością. Przeciw manifestantom użyto gazów łzawiących.
Nie zawahano się strzelać do tłumu. Na ulicach Triestu polała się krew. Siedem osób zabitych, ponad pięćdziesięciu rannych. Triest okrył się żałobą. Pogrzeb pomordowanych ofiar stał się wstrząsającą manifestacją przeciwko anglosaskim okupantom, przeciwko ich barbarzyńskim metodom, przeciwko kupczeniu interesami Triestu. Przez całe Włochy przeszła fala manifestacji i protestów. Pod ambasadami amerykańską i angielską w Rzymie dziesiątki tysięcy Włochów demonstrowało przeciwko masakrze w Trieście. Stadion Wembley w Londynie. sto tysięcy widzów obserwuje mecz stulecia Anglia-Węgry. Natychmiast po gwizdku Węgrzy przechodzą jak burza przez boisko. Hidegkuti strzela gol jeden zero dla Węgrów w czterdziestej piątej sekundzie gry. Tego jeszcze nie było. Ataki angielskie załamują się na węgierskiej obronie. Grosić w bramce broni jak natchniony. O, właśnie tak. Człowiek z gumy. Osiemnasta minuta. Dalekie wybicie przejmuje atak angielski. Świetny napastnik Mortensen precyzyjnie centruje i wyrównanie jeden jeden. Teraz Węgrzy dają koncert gry. Takiej drużyny nie oglądali jeszcze boiska Anglii. Piłka się klei, ale tylko do węgierskich nóg. Puszkarz przechodzi z piłką jak przez masło, och, wywraca się i z takiej pozycji podaje. Hidegkuti strzela, dwa jeden dla Węgrów. Trzy minuty później przy piłce znów Puszkarz myli obrońców i trzy jeden dla Węgrów. Grosić ma się z czego cieszyć. Lawina węgierskich ataków trwa. trzydziesta druga minuta, Puszkarz przed bramką angielską i czwarty gol. cztery jeden dla Węgrów. Anglicy dają z siebie wszystko. Jakże najlepsza drużyna świata i takie baty? Napad angielski szturmuje bramkę Węgrów. Grosić wspaniale broni. Ale Mortensen przytomnie dobija stan meczu cztery dwa.
Po przerwie Węgrzy znów przejmują bezapelacyjnie inicjatywę. Spójrzcie na tę precyzję podań. Buch! Psia kość słupek. Nie, Bozsik jest na miejscu, wali na bramkę. pięć dwa prowadzą Węgrzy. Osiem minut później Hidegkuti strzela, sześć dwa dla Węgrów. Mgła gęstnieje z każdą chwilą. Grosić wybiega, bramka pusta, Anglik się przewraca, sędzia dyktuje rzut karny. Trzecia i ostatnia bramka dla Anglii. Mecz stulecia zakończył się bezapelacyjnym zwycięstwem świetnej reprezentacji ludowych Węgier. A dumni Anglicy tak byli pewni siebie. Przegrali na własnym boisku po raz pierwszy od dziewięćdziesięciu lat.